Cześć, witam Was w komentarzu po filmie, do którego to już po scenach, które widzieliście, zobaczyliście nurka i trzy wagony PKP Intercity, TLK Sudety, film, na który się zgodziłem.
Chociaż specjalnie jakoś oryginalny nie jest. Mówię, że nie jest oryginalny, ale sam sobie nie dowierzam. Bardzo lubię tą lokomotywę, bardzo lubię nurka, lubię te barwy Najbert i dawniej myślałem, że to jest jakiś krótki, że to będzie krótki epizod w pkp Intercity tych lokomotyw, jak Eurosprinterów czy innych, a okazuje się, że te nurki już na ładnych parę lat się tu zadomowiły w pkp Intercity. Okej, super. Też okazywałem swoje rozczarowanie tym, co Roco zapowiedziało na ten rok, że okej, no będzie Eurosprinter pkp Cargo, będzie Husarz. Na temat tego Husarza naprawdę się <laughs> niezbyt pozytywnie wypowiedziałem i dalej podtrzymuję swoje zdanie, że to jest po prostu nuda, że ta lokomotywa, wydanie tej lokomotywy jest niepotrzebne, że to już jest czwarty w tym samym malowaniu od Roco i opinię swoją podtrzymuję, nie zmienię również pod wpływem takiego argumentu, że logo na ostatniej edycji Husarza było niepoprawnie odwzorowane, logo pkp Intercity, to logo IC z cieniami litery C. Nie mamy żadnej gwarancji, że Roco zrobi to teraz poprawnie, ale tak jak mówię, lokomotywa już była. Dużo bardziej bym sobie życzył, żeby na przykład wydała firma Roco nurka z oznaczeniami pkp Intercity, to był po prostu hit. Zresztą patrząc na to, że cena nurka potrafi na rynku wtórnym już dojść do 2000, to naprawdę dziwię się, jeśli ktokolwiek uważa, że akurat wyprodukowanie husarza jest bardziej potrzebne jak wyprodukowanie nurka. Dobra, koniec tej dygresji, ale no w dalszym ciągu jestem rozżalony tym husarzem i brakiem nurka. Przejdźmy może do składu. Ja tu sobie pozwoliłem otworzyć pierwszy z linków. To właśnie na podstawie tego filmu się tutaj zdecydowałem, jak złożyć ten skład. Może zobaczmy to na jakimś większym tutaj trzy wagony. O, stop. Jakoś muszę to zatrzymać. Nurek dokładnie ten sam. Co prawda, tak jak to mówiłem, że te, znaczy później powiem, te oznaczenia tutaj, które są, to na moim modelu ich nie ma. I wagony. Dwójeczka, Polska to było widać wcześniej, dwójeczka, dwójeczka. Jakieś wagony 111. A zwracam uwagę, to później będę mówił przy modelach, zwracam uwagę tutaj na kształty okien. No dobrze, w zasadzie tyle na temat tego filmu. O, tutaj widać dokładnie, jak ten skład wygląda. Dokładnie to samo odwzorowałem u siebie na filmie. Zaraz zejdę na dół i jeszcze Wam pokażę modele.
I jak widzieliście tam właśnie z materiałów, które Wam pokazałem przy komputerze, że i tak jak mówiłem, że modele mam, tak też i na filmie widać, że to są właśnie takie właściwe niemalże modele, niemalże identyczne. Mówię niemalże identyczne, bo na 100% jest model tej samej lokomotywy, natomiast no, model był wydany jakiś czas temu, wiadomo, rewizja co jakiś czas jest na lokomotywach odnawiana, jakieś tam oznaczenia pkp, intercity i tak dalej, stąd mogą być jakieś inne oznaczenia i tak dalej. Stąd lokomotywa jest prawie że zgodna. W każdym bądź razie super, zgodnym bardziej ciężko jest być, jeśli się indywidualnie nie poprawia modeli. A teraz wagony. Na filmie moim zdaniem są jakieś wersje wagonów 111A. Zdecydowanie wydają się ciut inne od tych, ale to już jest naprawdę odstępstwo tak niewielkie, że nie warto sobie kłopotać tym głowy, bo to tylko film, to tylko są modele. Wiadomo, że Robo i Piko robią, każda z firm robi model wagonu w jakiejś tam ustalonej wersji, a te polskie Y, one były, są i pewnie będą jeszcze wielokrotnie modernizowane. Czasami te modernizacje są większe, czasami mniejsze. Ostatnio przecież te wagony są tak dosyć mocno zmodernizowane aż do tego stopnia, że zmieniany jest im typ. Dobra, nie będę błądził dalej w ten temat, bo to po prostu czytam sobie czasami na rynku kolejowym, że fabryka Cegielskiego dostaje jakieś zamówienie, wywiązuje się z zamówienia od pkp Intercity i tak dalej, ale co dokładnie, na co, to ja nie jestem tutaj specjalistą od wagonów. W każdym bądź razie są teraz dużo bardziej głęboko modernizowane jak wtedy. Dlaczego twierdzę, że to nie to samo? Otóż no, wydaje mi się, że te wagony, które tam były na filmie, mają bardziej zaokrąglone rogi okien niż tutaj te modele. Te okna są prawie że prostokątne, stąd wydaje mi się, że to jednak niedokładnie ta sama wersja wagonu. No ale tak jak mówię, tak jak mówiłem o lokomotywie, bliżej raczej ciężko by to było być, no chyba że któregoś dnia Robo wyda, czy Piko wydadzą modele właśnie bardziej współczesne z rewizją koło 2020 roku, bo chyba z tego co kojarzę, to te rewizje tutaj na tych dwójkach Robo są zdecydowanie starsze. Pikowskie są w granicach 2011 roku i przydział krakowski. Tutaj mamy dwa razy Wrocław i raz Kraków. Czy jeśli by chodziło o przydziały, jest to dla TLK Sudety właściwe? Tego nie wiem. No dobra, ja naprawdę nie będę błądził takimi dywagacjami. Generalnie w moich filmach chodzi o zabawę, o pokazanie, w jaki sposób można sobie próbować składać z dostępnych modeli jakieś dostępne składy, na ile można dojść tutaj do przybliżenia i chodzi mi o zabawę, a nie o jakąś naukową dysputę, czy to, co jest dostępne, to miało prawo jechać, nie miało prawo jechać, na ile jest zgodnie i czy, nie wiem, cyfra w miesiącu daty jest prawidłowa i pasuje. Dobra, naprawdę nie będę w to błądził, bo już można naprawdę sam <laughs> czasami kota dostaje, jak się nad tym zastanawiam. To nie jest po prostu prawdziwa kolej, kiedy wszystko jest ściśle według regulaminu, tylko zabawa. No, skład bardzo fajny, bardzo pasujący do mojej makiety. Jak widzicie, trzy wagony idealnie się mieszczą przy peronie. To jest dokładnie no ideał, ideał. I również to, że jeździ po niezelektryfikowanych szlakach. Fajna lokomotywa, nurek dokładnie. Przykład takiego filmu to jest coś, co można nakręcić. No dobrze, tyle w zasadzie w temacie, co miałem do powiedzenia. TLK Sudety jest. Dziękuję za obejrzenie filmu. Żegnam się z Wami. Cześć. I tutaj jeszcze mam dla Was materiał specjalny. Materiał specjalny, który, uwaga, nagrywam na samym początku tutaj <laughs> mojego zajmowania się tym składem. Także wszystko to, co widzieliście, to było nakręcone później. Ale dlaczego tak to kręcę, to już za moment się dowiecie. Spójrzcie tylko na to. Mówię, to jest przed nakręceniem tych scen, które widzieliście.
Widać to może za bardzo tego nie widać, chociaż wprawnym okiem, jak się gdzieś z bliska przyjrzeć, to widać, że po prostu podskakuje to lokomotywa, ale tak naprawdę to słychać. O co chodzi? Otóż chodzi o to, że model był jakiś czas tam w pudełku, nie wiem, parę miesięcy, może paręnaście miesięcy, sam nie pamiętam, wiem, że rzeczywiście dawno go nie używałem, dlatego zgodziłem zrobić się ten film. I co? Szlag trafił gumki przyczepnościowe. Teraz trzeba tylko określić, która gumka. Ja zmienię jedną, bo ich za dużo nie mam. Akurat tak mi się świetnie zatrzymała lokomotywa, bo parę razy próbowałem, żeby to znaleźć, że tu widzicie ubytek gumki. Ta jest cała, chociaż pewnie też niedługo padnie, a ta jest padnięta. Na szczęście na jednej osi, więc oszczędzone mam szukania, na której osi. Wiadomo, że tu. No to co muszę zrobić? Muszę zdjąć tą resztę. Zobaczcie, to się wprost tutaj spadło mi gdzieś tam do środka modelu. O, tutaj to koło się przesuwa. Nie, nie przesuwa się, bo są trybiki, ale ewidentnie widać tutaj tą gumkę. Gumka się przesuwa. Bardzo chciałbym ją jakoś wyciągnąć. No ale muszę się dobrać do tego wózka. Co mogę zrobić? Mogę odkręcić tutaj tą obudowę, ale najważniejsze, co należy w takim momencie zrobić, to należy się zapoznać z instrukcją. O, tu jest fragmencik jakiś, to wszystko muszę stąd usunąć. Najgorsze, że tutaj w tym czarnym nie widać, co jest, czego już nie ma. Muszę to po prostu usunąć. Część już mogła się podczas mojej próby pogubić po torach. Można spróbować przesunąć jeszcze minimalnie albo posłuchać. Jak nie będzie łomotania, to znaczy, że jednej z gumek już nie ma. Jeszcze musi być. O, i teraz jak widzicie, jak się przesunęło, to widzimy tą całą. O, i proszę bardzo, ona aż się tu kruszy. Pytanie, czy już cała została usunięta i zasadnicze pytanie, gdzie ona została usunięta. No mi się to średnio podoba, że ona mogła mi gdzieś tam wpaść do środka, do napędu. Tutaj widać fragmenty.
Dobra, przyjedźmy teraz. Dalej jest łomotanie. No, ale ja już nic więcej nie widzę. To, co mi pozostaje, to tak naprawdę zajrzenie w instrukcję. Co na ten temat mówi instrukcja? A przynajmniej powinno to być pokazane. Tu nie ma nic. Tu coś będzie. Trąbki, jak wyjąć model, jak zdjąć obudowę, tutaj jak się dobrać do wózków właśnie, ale czy coś jest na temat gumek? Tak, tu jest. Jak je założyć, ale czy trzeba to robić po zdjęciu wózka? Nie, tu jest. A, no i proszę bardzo, nawet po angielsku akurat mi się tu otworzyło. Tak trzeba jednak zdjąć tą obudowę tutaj, jak na rysunku czwartym. O, dokładnie. Jak odkręcić trzeba, to trzeba odkręcić. To sprawa jest prosta. Odkręćmy to i zobaczmy, jak wygląda to w środku. Tak, to będzie ta oś. Ale ja muszę mieć właściwy śrubokręt. I już teraz z właściwym śrubokrętem to idzie lekko. Śrubki ostrożnie odłożę na parapet. Dobrze, że są namagnesowane. Także tak łatwo ich nie zgubię. A znowu odnalezienie takich drobnych elementów, choćby takiej śrubki gdzieś jak spadnie na makietę, to pół biedy, ale poza makietą to już jest czasami wyzwanie. Druga. No jak widzicie, to już zostało zwolnione. No tak, to jest prosta sprawa. Jak to zdejmiemy, to sobie odłożę tu na tory, to teraz mogę całą tą oś wyjąć. Muszę odłożyć lokomotywę i to zdecydowanie gdzieś w miękkie miejsce, bo musi sobie leżeć na dachu.
No i teraz mamy tą oś. Niepotrzebnie się męczyłem z czyszczeniem, jak teraz mogę tu to doskonale obejrzeć. No to sprawa prosta, gumki. Czy mam odpowiednie? Mam nadzieję, że tak. Kiedyś kupiłem dwa zestawy takich gumek. Zastanawiam się, czy to ta, czy będzie za ciasna. Może ta. Kupiłem kiedyś takie przeznaczone do ST44 i już parę razy zmieniałem w różnych lokomotywach. W zasadzie przy mojej ilości lokomotyw to kiedyś muszę sobie po prostu kupić w zasadzie więcej tych rozmiarów, bo one się nie niszczą od używania, tylko jak w prawdziwych samochodach na ogół takie gumki niszczą się po prostu od nieużywania. Jak samochód postoi, to też tam różne rzeczy gumowe szlag trafia, uszczelki i tak dalej. I to samo jest tu, jak widzicie, z gumkami przyczepnościowymi. Zastanawiam się, czy ona nie będzie za luźna. Nie, siedzi ładnie. Zakłada się bardzo łatwo, jak się ma dostęp. Jak widzieliście, bułka z masłem. Ale to mówię, dlatego, że tu jest łatwy dostęp. Producent, firma roco, naprawdę bardzo ułatwiła tą zmianę. No i co? Z powrotem na miejsce. Zakładamy tutaj tą obudowę. No i tu muszę jedną ręką jakoś założyć śrubkę na śrubokręt. Głupio powiedziane, ale ponieważ jest to namagnesowane, to tak najprościej zrobić. Ciężko mi się kręci, operuje tutaj przy tym filmie. Dlaczego? Ano dlatego, że wiszę gdzieś nad kamerą, tak żebyście to widzieli. Naprawdę nie ułatwia to za bardzo, no ale chcę, żebyście zobaczyli. Cud. Udało mi się włożyć śrubkę na miejsce. Ale to jeszcze... No właśnie. Za wcześnie się ucieszyłem. Włożyć to jedno, ale ją przykręcić, jak jest namagnesowana, to drugie. Dobra, chyba jest, udało się. Dobra, bez jakiegoś dużego oporu. Ustawienie lokomotywy na torach i już zrobimy próbę.
Gładko. O to chodziło. Jak widzicie, to musiałem właśnie zrobić przed tym, zanim nakręciłem sceny samego przejazdu, bo inaczej miałbym tutaj jazdę z łomotaniem. Jak tylko postawiłem lokomotywę na tory i tak sobie pomyślałem, dobrze, podpiąłem wagony, zrobię próbę, jak to pojedzie i już po 20 cm widziałem, co jest grane, że najprawdopodobniej szlag trafił gumki przyczepnościowe. Ok. To już teraz się z Wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie. Do kolejnego odcinka. Cześć.